Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Tomasz Nowak z tej strony. <clears throat> Prosiłbym tylko o potwierdzenie, że mnie słychać i widać Pana Marka, tu widzę na Click Meetingu, mam nadzieję, że wszystko jest ok. Nie mam potwierdzenia na razie, ale to chyba będziemy mimo wszystko zaczynać. Proszę Państwa, witam serdecznie w nowym tygodniu. Inwesty- widać i słychać, Panie Marku, bardzo dziękuję. W nowym tygodniu, no troszeczkę spokojniej z samego początku tego tygodnia, nie ulega najmniejszej wątpliwości. Przechodzimy od razu na, na wykresy.
Mieliśmy sporo emocji w ubiegłym tygodniu i najpierw zacznijmy króciuteńko od tego, jak to wszystko wyglądało. Chyba najlepiej będzie nam się to oglądało na wykresie indeksów amerykańskich. Spoglądamy tradycyjnie na indeks U S sto, U S sto w ubiegłym tygodniu na wykresie godzinowym, więc poszczególne kreski oddzielają nam poszczególne dni. Zobaczcie, jak to wyglądało w tydzień temu. Mieliśmy pogłębienie spadków takie dosyć mocne po kiepskich wynikach Google'a w połowie ubiegłego tygodnia. Nie zrównoważyły tego dobre wyniki Microsoftu. Zjechaliśmy po gorszych też wynikach Facebooka na, do okolic czternaście tysięcy dwieście punktów. Tutaj w czwartek pojawiły się po zakończeniu sesji wyniki Amazona i początkowo ten Amazon tak za bardzo nie chciał wzrastać, natomiast następnego dnia już otworzył się w, w, w pre-open wyżej i jak widzicie te, te, te wyniki Amazona jak gdyby stanowiły punkt zwrotny w tamtym tygodniu w przełamaniu spadków na indeksie Nasdaq sto. Poniedziałek i wtorek właściwie odbywały się jeszcze w takim spokojnym oczekiwaniu na dalsze dni tygodnia, bo w dalszych dniach tygodnia mieliśmy posiedzenie Fedu w środę i dalsze wyniki spółek amerykańskich plus posiedzenie, plus wyniki non-farm payrolls z, z piątku. Jak to się skończyło? Widzimy jednym okiem, widzimy jednym rzutem oka, jednym spojrzeniem oka, proszę Państwa, jak gdyby uklepany dołek w okolicach czternaście, czternaście dwieście i wystrzał, ruch mocny do góry. Zaczęło się pierwszego listopada, więc w naszym dniu świątecznym troszeczkę tak niepozornie przebiliśmy opory na poziomie czternaście tysięcy pięćset. Poczekaliśmy na godziny wieczornej na posiedzenie Fedu, a tu komentarz prezesa Powella został odebrany bardziej gołębiem, mimo że tam takich bardzo gołębich, gołębich stwierdzeń nie było. Tak czy inaczej wylądowaliśmy wysoko, czternaście tysięcy siedemset, rynek się rozgrzał, poszedł na wyższe poziomy następnego dnia, wyniki Apple troszkę gorsze niż można było oczekiwać, no i w takiej niepewności do piątku, do godziny czternastej trzydzieści żeśmy czekali. Słabsze dane z rynku, mniejsza liczba danych, mniejsza liczba nowych miejsc pracy, słabszy rynek pracy pozwolił wystrzelić notowaniom na wyższe poziomy. Tak czy inaczej, praktycznie rzecz biorąc, z początku tygodnia byliśmy cztery tysiące trzysta, jesteśmy na poziomie piętnaście tysięcy dwieście, dziewięćset punktów, a od dołka prawie tysiąc punktów. To imponujący, imponujący ruch na indeksie Nasdaq sto. Oczywiście miało to swoje też odzwierciedlenie w, proszę Państwa, w U S pięćset, bo ten ruch był prawie dokładnie skorelowany z tym, co było na Nasdaqu technologicznym.
Wracając jeszcze do, do wykresu, do, do Nasdaqa, ten rajd, który żeśmy zaliczyli w poprzednim tygodniu, niektórzy mówią, że taki przedwczesny rajd Świętego Mikołaja, skorelowany był w dużej mierze też z tym, co się działo na obligacjach amerykańskich. Otóż obligacje amerykańskie w ubiegłym tygodniu z okolic pięciu procent, dziesięciolatki przeszły do cztery przecinek pięćdziesiąt, przeszły do poziomu, przeszły do poziomu cztery przecinek pięćdziesiąt w piątek, w tej chwili dzisiaj troszeczkę wyżej utrzymują się na poziomie cztery przecinek sześćdziesiąt, no niemniej ta zmiana oprocentowania też była bardzo, bardzo duża. Dzisiaj, proszę Państwa, takie chwilowe zatrzymanie, nie ma żadnych istotnych danych na, na rynku. Obawiam się, że, znaczy obawiam się, wydaje mi się, że kontynuacja tego ruchu oczywiście z takim impetem jest mało prawdopodobna. Niemniej jednak też nie ma, nie ma specjalnie przesłanek do tego, żeby generować tu jakąś większą korektę na, na indeksie czy na indeksach amerykańskich. Z mojego punktu widzenia wydaje mi się, że będziemy teraz oczekiwać na potwierdzenie tego gołębiego troszeczkę obrazu, który nam się tutaj stworzył, a potwierdzeniem byłyby dwie rzeczy. W następny wtorek inflacja, inflacja konsumencka w Stanach Zjednoczonych i za dwa tygodnie też we wtorek wyniki Nvidii. O tym jeszcze powiem troszeczkę nieco później, bo to właściwie ostatnia z tych wielkich spółek, która nie podała jeszcze wyników, a wiecie, że w przypadku Nvidii te oczekiwania są bardzo, bardzo, bardzo wysokie. Spójrzmy na wykres troszeczkę w horyzoncie bardziej średnioterminowym, na wykresie dziennym. To jest ten tydzień, to jest, proszę Państwa, ten poprzedni tydzień, pierwszego listopada, drugiego listopada, trzeciego listopada, trzy bardzo mocne świeczki wzrostowe. No, naturalnym oporem byłoby w tej chwili piętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt, więc jakieś dwieście pięćdziesiąt punktów miejsca do wzrostów mielibyśmy. Zobaczcie, że startowaliśmy z poziomu wyprzedanych wskaźników stochastycznych dla dziennego wykresu i dla wykresu tygodniowego. Dzisiaj spodziewałbym się raczej sesji trochę spokojniejszej niż przez ostatnie trzy dni, ale głębokiej korekty na tak rozgrzanym rynku, dla głębokiej korekty w tej chwili też specjalnie nie widać miejsca. To, co się działo na Nasdaqu, proszę Państwa, podsumowując, więc z tego rozgrzanego rynku, z tego strzału, który się pojawił, wydaje mi się, że korekta, gdyby miała się pojawić, to nie będzie ona zbyt, zbyt duża i zbyt dotkliwa. Jeśli mielibyśmy zrobić jakieś trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent korekty, to wylądowalibyśmy w okolicach czternaście tysięcy osiemset. No to by może było możliwe. Tak jak powiedziałem wcześniej, bardziej Bardziej w tej chwili oczekiwałbym uspokojenia sytuacji i potwierdzenia tego byczego nastroju w następnych, w następnych dwóch wtorkach, że tak powiem, czyli w przyszły wtorek inflacja amerykańska i za dwa tygodnie, i za dwa tygodnie wyniki Nvidia. Jeśli jesteśmy już przy wyniku, przy, przy rynku amerykańskim, to chwilę spojrzenia na spółki. To jest Apple, który mimo słabszych nieco wyników utrzymywał, utrzymuje się na, na całkiem niezłym poziomie sto siedemdziesiąt sześć dolarów. To jest Google, który po słabych wynikach też udało mu się zawrócić z poziomów w okolicach stu dwudziestu dolarów. No i Nvidia, o której Państwu wspominałem. I tutaj moim zdaniem dużo, dużo będzie zależało od wyników tej spółki. Jak tu się sytuacja roz, rozwinie. Zobaczcie, że Nvidia praktycznie rzecz biorąc od końca poprzedniego roku wzrosła o od, od poziomu gdzieś sto do stu dwudziestu dolarów do prawie pięciuset dolarów, więc czterokrotnie, co najmniej czterokrotnie. Bardzo szybko i bardzo daleko i wyniki, które do tej pory publikowało, ten wzrost uzasadniały pytanie, jakie pojawią się wyniki za ostatni kwartał. Jeśli ten wzrost, przyrost wyników w Nvidia się utrzyma, to mamy szansę, że, że może to również indeksowi technologicznemu pójść wyżej, a samej Nvidii powrócić do poziomów maksymalnych w granicach pięciuset dolarów. Niebezpieczeństwem jest natomiast pojawienie się niespodziewanego wyniku słabego. Wtedy trzeba by oczekiwać, że nie tylko spadniemy do poziomu czterystu dolarów, ale być może nawet będziemy w jakiś sposób próbowali zamknąć tą lukę majową, której dolne ograniczenie jest w granicach trzystu dwudziestu dolarów. Ale do tego mamy jeszcze dwa tygodnie, zdążymy sobie o tym jeszcze wielokrotnie zapewne powiedzieć. Rzut oka jeszcze na cztery pozostałe spółki. Tesla, no właściwie wszystkie te spółki odrabiają, w ostatnim tygodniu podniosły się z niższych poziomów, tak jak cały indeks. Microsoft podchodzi właściwie już pod swoje szczyty. Tesla po słabych wynikach i, i zanurkowaniu w okolice stu dwustu dolarów, znów dwadzieścia dolarów wyżej, więc na wszystkich w zasadzie spółkach widać w tej chwili po minionym tygodniu optymizm, ponieważ dzisiaj jest na rynku stosunkowo spokojnie, to myślę, że ten optymizm w mniejszym lub większym stopniu jest, jesteśmy w stanie dalej, dalej utrzymać. Proszę Państwa, w pewnym, pewnego rodzaju uspokojeniu nastąpiło również na Bliskim Wschodzie i tam, tam sytuacja no przynajmniej nie eskaluje w kierunku teraz że tak powiem, zaognienia się konfliktu. To też powoduje, że sytuacja przede wszystkim na czułym, na to złocie, na tą sytuację uspokoiła się. Zobaczcie, że w piątek po payrollsach, które osłabiły dolara, złoto zaledwie dotknęło poziomu dwóch tysięcy dolarów i wy-, wylądowało na takim poziomie równowagi tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć dolarów. I chyba należy przyjąć, że dopóki tutaj geopolityka nie wróci znów na pierwsze strony gazet czy pierwsze nagłówki informacyjne, to, to, to złoto będzie miało większą tendencję do przebywania w tym właśnie przedziale od tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć dolarów. Eskalacja konfliktu zapewne pozwoliłaby wyjść na w notowaniach złota powyżej ostatnich szczytów, powyżej dwa tysiące dziesięć dolarów. To, co widzieliście na indeksach amerykańskich, ten bezprecedensowy wzrost, no, ponad siedmioprocentowy na, na Nasdaqu, oczywiście miał też swojego towarzysza, bo to, to towarzyszem tego wzrostu był słaby dolar. Ten słaby dolar pojawił się właściwie na wszystkich parach walutowych, jest widoczny, na parach walutowych, przeszliśmy szybko na, na wszystkich parach walutowych. Zobaczcie, że nastąpiły wystrzały kursów do góry. No, euro-dolar jakoś tu próbował w połowie tygodnia schodzić na, na poziomy znacząco niższe, a przynajmniej w dolne ograniczenia konsolidacji z ostatnich kilku tygodni. Natomiast wystrzał, który się pojawił po posiedzeniu Fedu, tak, i po payrollsach, pozwolił wyjść nad poziom jeden zero siedem i teraz ten poziom jeden zero siedem jest wsparciem całkiem możliwe, że jeśli ta tendencja niższych rentowności na obligacjach, słabszego dolara się utrzyma, to ten ruch będzie kontynuowany. Dosyć wyraźnie widzimy, jak to wygląda. jeden zero siedem, jeden zero sześć dziewięćdziesiąt. Tą żółtą belkę traktowałbym jako właśnie rozdzielenie sentymentu prowzrostowego od sentymentu prospadkowego. Na razie piłeczka po tej wzrostowej stronie. Oczywiście podobna sytuacja na funcie. Też przebiliśmy opory w okolicach dwadzieścia trzy dwadzieścia i jesteśmy w sentymencie wzrostowym. Jeszcze bardziej mocniej zareagowały, zobaczcie, że zareagowały waluty z antypodów. Nowozelandczyk w środę podczas Fedu wyszedł na opór zero pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt, a zdecydowanie poprawił ten ruch, właściwie w szybkim tempie. No cóż oznaczają konsolidacje, prawda? W szybkim tempie tą konsolidację, zakres tej konsolidacji, z której się wybił, zdołał pokonać i praktycznie stupunktowy ruch w piątek od początku, od dnia, od początku dnia aż do, aż do aż do wieczora po danych z amerykańskiego rynku pracy. Czy tutaj będziemy mieć dalszą perspektywę wzrostu? No, musimy troszkę uważać, tak? Tutaj już rynek dalej nie pójdzie jak masło, bo są opory natychmiast od poziomu zero sześćdziesiąt. Niemniej, proszę Państwa, cofnięcie, gdyby takie nastąpiło, znów gdzieś tam pewnie będzie, znajdzie popyt co najmniej w okolicach zero pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści. Więc na wszystkich walutach przebiliśmy się przez opory, tak samo na Australijczyku, zobaczcie, na Australijczyku atakujemy nawet już opór w okolicach sześćdziesiąt pięć dwadzieścia, tak? Jeśli patrzeć na ten opór, to opór jest istotny z punktu widzenia nawet takiego dłuższego, średnioterminowego. Pokonanie tego poziomu sześćdziesiąt pięć dwadzieścia może skutkować przesuwaniem się zdecydowanie wyżej. Szerokość tej konsolidacji przed tym oporem sześćdziesiąt pięć dwadzieścia a sześćdziesiąt dwa trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt punktów mogłaby oznaczać, że nawet jesteśmy w stanie iść w kierunku poziomu zero sześćdziesiąt siedem. Tak to, proszę Państwa, wygląda na walutach, więc tutaj ewidentnie słabszy dolar i, i, i wszystkie pary skorelowane z dolarem w wyraźnych prowzrostowych ruchach. Oczywiście odwrotnie reaguje dolar złoty. Osuwanie się dolar złotego jest tutaj jak najbardziej naturalne, bo przy euro złotym stojącym właściwie w ostatnim czasie na tym samym poziomie, no nie ma innego wyjścia, jeśli euro dolar rośnie, dolar złoty musi w tym czasie spadać. Euro złoty stabilny od czasu, od czasu wyniku wyborów. Zobaczcie, że to jest ten poniedziałek powyborczy z luką i zejściem w kierunku cztery czterdzieści pięć i teraz właściwie raz, dwa, trzy, czwarty tydzień euro złoty na tym samym, na tym samym, na tym samym poziomie. No może troszkę złoty rozrusza się chociażby dzisiaj, bo z tego, co podają serwisy dzisiaj wieczorem zapowiedziane orędzie prezydenta z możliwością właściwie z zapowiedzią wskazania kandydata na premiera w pierwszym, w pierwszym kroku prezydenta. To dzisiaj, to dzisiaj wieczorem. Wracamy, proszę Państwa, do naszych głównych wykresów. Omówiliśmy już indeksy amerykańskie. Zobaczmy, jak sobie radził w tym czasie, jak sobie radzi w tym czasie DAX. On też oczywiście w poprzednim tygodniu w takim trybie wzrostowym, począwszy od środy, począwszy od środy, no w piątek troszkę mniejsza, słabsza reakcja na, na payrolls, ale to zupełnie, zupełnie, zupełnie zrozumiałe. Jeśli spojrzymy na niego w układzie średnioterminowym, to zobaczcie, że to wsparcie, takie bardzo niebezpieczne wsparcie w okolicach czternaście tysięcy siedemset obroniło się podwójnie, żeśmy tutaj taki dołek tworzyli. No i na wykresie dziennym z tych obszarów wykupienia, z tych obszarów wyprzedania przesuwamy się do górnych, do górnych, zdecydowanie w górne granice. Oporem, jeśli uda się utrzymać ten sentyment prowzrostowy, będą okolice piętnaście tysięcy, piętnaście tysięcy pięćset. Mocna korelacja z rynkiem amerykańskim, więc tak naprawdę karty rozdaje w tej chwili rynek amerykański. Jak widzicie, tutaj praktycznie rzecz biorąc ta korelacja jest bardzo ścisła, a rynki reagują na to, co się pojawia w Stan-, co się pojawia w Stanach Zjednoczonych. Wracamy na nasz główny wykres. Na ropie nie dzieje nam się nic ciekawego w ostatnim czasie. Za chwilę na ropę, bo otworzył nam się nadgaz. Tu taki szarpany wykres, no, dla ulubieńców nadgazu. Jesteśmy na wsparciu w okolicach trzy trzydzieści. No niestety, ale techniczna strona tego wykresu mówi to, że jeśli to trzy trzydzieści, które w tej chwili, do którego się zbliżamy, jeśli się nie zostanie, nie zostanie utrzymane, to będzie możliwe przejechanie rynku do poziomu trzech dolarów. Tak, to jest szerokość tej konsolidacji, która miała miejsce w ostatnich dniach. Jeśli ten poziom nam tu nie wytrzyma dzisiaj, to wylądujemy prawdopodobnie gdzieś trzydzieści centów, trzydzieści centów niżej. W najbliższych, w najbliższych godzinach powinniśmy mieć rozstrzygnięcie tej sytuacji technicznej. Wyraźne zejście poniżej linii, możliwość spadku do trzech dolarów, odbicie się, im większe, tym lepiej. To prawdopodobny następny ruch w kierunku górnego ograniczenia tego przedziału wahań, bo niewątpliwie od kilku dni nadgaz jest właśnie w tym przedziale wahań okolic trzy sześćdziesiąt do trzy trzydzieści. Tak to wygląda na nadgazie. Na ropie nie mamy nic, proszę Państwa, tutaj specjalnego. Rynek się osuwa, specjalnie jakoś się nie poddając wielkim emocjom, natomiast ewidentnie taki brak zdecydowanej eskalacji problemów w, w strefie Gazy czy na Bliskim Wschodzie powoduje, że tutaj tych większych, bardziej gwałtownych ruchów, ruchów nie mamy. Nie widzę tutaj zaraz na w tej chwili jakiegoś dla Państwa, nie mam tu jakiegoś pomysłu zdecydowanego, co byśmy tutaj na tej ropie mogli, jak moglibyśmy się ustawiać. No to, to jest taki mocny trend boczny, tak? To jeśli znajdowalibyśmy się z jakichś względów w okolicach dziewięćdziesięciu dwóch albo przy mocnym cofnięciu w okolicach siedemdziesiąt pięć dolarów, no to kontrująco można by sobie, że tak powiem, w tym przedziale wahań rozgrywać te notowania. Na chwilę obecną wydaje mi się, że żadnego tutaj istotnego sygnału średnio i krótkoterminowego na ropie, na ropie nie mamy.
Spójrzmy jeszcze, proszę Państwa, mówiliśmy o indeksach, więc przy okazji spójrzmy na indeks WIG dwadzieścia, bo tutaj ciekawa sytuacja. Zobaczcie, że to, z czymś mieliśmy ostatnio do czynienia, wystrzał indeksu, który miał miejsce po piętnastego października, cofnięcie praktycznie do luki, którą się otworzył rynek po wyborczy poniedziałek i przy dobrych teraz nastrojach na, na rynkach amerykańskich wychodzimy powyżej poziomu dwa tysiące dwieście punktów. Całkiem ładna dzisiaj ta, ta świeczka dzienna, która atakuje ten, ten opór. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na wykresie tygodniowym. O właśnie, ten opór w granicach dwa tysiące dwieście atakujemy. No, proszę Państwa, jeśli sprawy pójdą, że tak powiem, pozytywnie po, po, po myśli inwestorów, tak, a na razie po myśli inwestorów oznaczało, że opozycja szybciej przejmuje rządy, to nie wykluczałbym po wyraźnym utrzymaniu się nad poziomem dwa tysiące dwieście ataku nawet o dziesięć punktów, o dziesięć procent wyżej w kierunku dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt. To wszystko musiałoby się odbywać też przy stosunkowo stabilnym i na wysokich poziomach rynku amerykańskim i rynku europejskim, ale to nie jest wykluczone po tych dobrych nastrojach, z którymi mieliśmy do czynienia w ostatnim tygodniu. Więc patrzmy tu wyraźnie, patrzmy tu uważnie na, na indeks WIG dwadzieścia, bo jesteśmy na oporze, ale przebicie tego oporu dwa tysiące dwieście punktów może skutkować całkiem ładnym ruchem, ruchem, ruchem wzrostowym. No, na przykład dzisiaj, tak, jeśli niespodzianie dowiedzielibyśmy się, że, że premierem w pierwszym rozdaniu będzie Donald Tusk, to pewnie jutro rynki by się z tego ucieszyły, wychodząc wyraźnie powyżej tej widocznej tutaj linii oporu. Zobaczymy sobie, proszę Państwa, zaznaczymy sobie tą linię troszkę mocniejszym kolorem, żeby sobie to miał na dłuższym, dłuższym okresie czasu obserwować. dwa tysiące siedem, tutaj to zaznaczyłem, siedem. Nie chcę Państwa tu zanudzać, ale zostawmy tak tą linię, niech ona sobie tutaj tak będzie, będziemy sobie też ją obserwować i walkę rynku z tym, z tym oporem. Jeśli chodzi o kilka rzeczy troszkę mniej popularnych, pan Marek wspomina o pszenicy, o nadgazie żeśmy już mówili, więc zajrzyjmy na te rynki trochę surowcowe mniej popularne. Nie ma przełomu na palladzie, nie ma specjalnie przełomu na platynie, choć udaje się jakimiś takimi niewielkimi świeczkami na platynie, przynajmniej mieliśmy tu jedną taką świeczkę wzrostową utrzymać nieco wyższe poziomy. No, srebro oczywiście utknęło też, tak jak złoto, gdzieś w okolicach dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery dolary.
Co dalej? To jest ciekawe, prawda? Im bardziej tutaj się ten wykres wpatrujemy, tym, tym wydaje mi się, że w średnim horyzoncie czasowym moglibyśmy się pokusić na przykład o zaatakowanie oporu w okolicach dwadzieścia trzy siedemdziesiąt, a wtedy droga całkiem by nam się tutaj w górę jawiła dość ciekawa z tego takiego dużego, odwróconego R G R-a, wprawdzie po stosunkowo małym poprzedzającym trendzie spadkowym. Zobaczmy, zobaczymy jak to będzie, jak to będzie wyglądało. Niewątpliwie złoto i srebro byłyby beneficjentami wzrostu wtedy, jeśli albo wzrośnie, albo wzrośnie napięcie globalne, albo utrzyma się wysoka inflacja. Jedno i drugie, jednego i drugiego absolutnie w najbliższym czasie wykluczyć nie możemy. Troszkę ciekawiej, proszę Państwa, na kawie, bo tutaj ten dołek, który żeśmy złapali w okolicach stu czterdziestu pięciu dolarów, przesunęliśmy się w okolicach stu siedemdziesięciu dolarów, no i próbujemy się przez tą, przez ten opór stu siedemdziesięciodolarowy w tej chwili przebić. Może się uda, tak? Może się uda. Na razie walka z tym obszarem sto siedemdziesiąt dolarów. Jeśli uda nam się tu wylądować i, i mocniej trochę zabudować powyżej tych stu siedemdziesięciu dolarów, to będzie, będzie całkiem, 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 całkiem ok. Wtedy kontynuacja tego ruchu, no ciężko sobie to aż taki ruch tutaj wyobrazić na tej kawie, tak, ale z czysto technicznego spojrzenia można by nawet oceniać, że, że ten rynek mógłby pójść dwadzieścia dolarów wyżej. Ostawmy sobie tą belkę, zobaczymy, czy rzeczywiście, jeśli uda się, warunek musimy się nad tym, nad tym sto sześćdziesiąt osiem utrzymać, tak, to jest dosyć ważne, albo zabudować jeszcze, zbudować troszkę wyżej tą, tą, te, te, te nasze notowania w najbliższych dniach powyżej tego poziomu. Pszenica buduje sobie jakieś, tutaj próbuje, jak to mówimy, często uklepywać dno, tak? Pierwszy atak, wyjście powyżej tej żółtej linii wsparciowej, a w tej chwili linii oporu, czyli okolic pięćset siedemdziesiąt pięć dolarów się nie powiódł. No ale budujmy to, tak? Im więcej, im więcej tych dołków się tutaj tworzy, tym szansa na to, że przy mocniejszym ruchu w górę będzie to twarde dno będzie rosła. Na razie przełomu tutaj jeszcze nie ma. Wydawało się, że, że w drugiej połowie października uda nam się tu powyżej pięćset osiemdziesiąt dolarów wychodzić. Na razie nic z tego nie wyszło. Musimy teraz, żeby rynek zdecydowanie się poprawił, wyjść powyżej pięćset osiemdziesiąt dolarów, a tak naprawdę uruchomiony jakiś większy popyt pewnie pojawi się powyżej sześciuset, powyżej sześciuset dolarów. Oczywiście to ta konsolidacyjka tutaj wokół tego pięćset siedemdziesiąt dolarów może dosyć długo trwać, więc, więc proszę Państwa, proszę się tutaj niecierpliwić i, i, i raczej poczekać na wyraźny sygnał, niż próbować zajmować długie pozycje tylko dlatego, że jest stosunkowo tanio czy bardzo tanio. Tak.
To jest pszenica i jeszcze rzut oka na, na cukier, bo ten cukier krążący wokół takiego starego naszego tutaj poziomu dwadzieścia sześć pięćdziesiąt, dwadzieścia sześć siedemdziesiąt dolarów, tym razem znów po, że tak powiem, po wzrostowej cenie, stronie tej, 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 tej belki. No i praktycznie rzecz biorąc ustanowiliśmy szczyty z ostatnich wielu miesięcy na poziomie dwadzieścia osiem i zero pięć dolara, bez wielkiej dynamiki, bo jest to dosyć wysoko, ale gdyby rynkowi udało się przedrzeć i utrzymać wyżej, powyżej tych dwudziestu ośmiu dolarów w troszkę dłuższym czasie, myślę, że byłaby perspektywa kontynuacji tych wzrostów. Mimo wszystko, mimo że ten rynek jest mocno wzrostowy, to ponieważ jest już na szczytach, to wydaje mi się, że bardziej sensownym, bardziej pewnym ewentualnym zagraniem byłoby podkupowanie go przy cofnięciu się do właśnie tej belki dwadzieścia sześć siedemdziesiąt niż próba tutaj grania na, na takie wysilone, wysilone, wysilone szczyty. To chyba, proszę Państwa, z grubsza dzisiaj tyle, co chciałem Państwu powiedzieć na początku tego spokojnego tygodnia. Rzut oka jeszcze tak, nic się nie wydarzyło na Nasdaqu, nic się specjalnie nie wydarzyło na eurodolarze, no ale sesja amerykańska wraca już do normalnych notowań o godzinie piętnastej trzydzieści, więc za dwadzieścia czy za piętnaście minut rozpoczniemy, rozpoczniemy notowania i zobaczymy, czy wtedy ta zmienność nam się w jakiś tam sposób dzisiejsza podwyższy, czy też jednak będzie potrzebował przynajmniej jednego dnia oddechu po tych trzech trochę szalonych po tych trzech szalonych dniach. To chyba na dzisiaj tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia następnym razem.